Gdy John Serti dopalił tytoń, który miał w fajce, spojrzał po swoich ubraniach. Bał się, że ubrudził się śliną bądź inną wydzieliną. Jego obawa trwała, nawet gdy dokładnie przyjrzał się sobie. Zawołał więc szybko Wiolę i kazał jej przygotować następne ciuchy. Coś wygodnego i niezbyt oficjalnego. Służba zniknęła równie szybko, jak się pojawiła, mimo iż wcześniej była pogrążona w innych obowiązkach. W niecałe trzy minuty przyniosła mu koszulę w kolorze żonkili, a do tego delikatną kamizelkę w kolorze chabrów i kremowo-brązowe hajdawery. John czuł się w tym jak klaun, ale nie narzekał. Ostatecznie nie mówił nic o stonowanych kolorach. Zresztą wiedział, że po jego powrocie będzie więcej niż jedna sposobność, by ją odpowiednio ukarać. W jego mniemaniu były dobrymi, a nawet bardzo dobrymi służącymi. Jednak karał je dla zasady. Myślał, że w ten sposób utrzymuje karność. Gdy wreszcie był gotowy, wyszedł z domostwa, starając się nie myśleć o tym, co ma nadejść. Zamiast tego myślał o przyjemnościach, którymi sobie wynagrodzi te trudy. Oczami wyobraźni widział kształtne pośladki, uda i piersi, płaskie brzuchy oraz słodkie jęki. To będzie przed. Na po zaplanował, że się upije w sztok. Słyszał o pewnej bardzo specjalnej tequili i od dwóch tygodni był w jej posiadaniu. Czekał na taki moment. Zamyślony wreszcie dotarł pod domostwo znajomego edukatora, którego podejrzewał o zdolności magiczne. Nie mógł znaleźć innego wytłumaczenia na to, jakim cudem Hiroshi zawsze wiedział o jego obecności, gdy tylko podchodził do drzwi. A wiedział na pewno, że urzędnik nie posiada żadnej służby. Johnowi wydawało się to niesamowicie dziwne i niejednokrotnie wypominał mu jego dziwactwo. Miał wrażenie, że jego ulubione dziewczyny powoli zmieniały podejście nieustępliwego edukatora, którego miał za swojego przyjaciela. Zapukał do drzwi. Raz, drugi, trzeci. Poczuł delikatny dreszcz grozy, bo już dawno pogodził się z myślą, że śmierć nie jest w stanie nawet musnąć orientalnego mężczyzny. Zresztą, co niby mogłoby im zagrażać na najwyższym piętrze Foltorii? Mimo to Hiroshi nie odpowiadał. Bezwarunkowo zaklnął w myślach, że nie zabrał ze sobą niewielkiego pistoletu, który z reguły miał przy sobie. To przez te dwie suczki! Pomyślał, szukając winnych. Jego ciekawość jednak wygrała. Spróbował otworzyć drzwi. Były otwarte, co tym bardziej utwierdziło go w jego mrocznych myślach. Najrozważniejsze byłoby uciec i wrócić ze szwadronem, a przynajmniej z bronią palną. Imperialny technik i specjalista od silników odrzutowych wiedział o tym aż za dobrze, jednak nie mógł wygrać z własną ciekawością.
Ruszył niezdarnie w głąb domostwa. Korytarz, łazienka, kuchnia i dwa salony wyglądały normalnie. Jednak w pokoju gościnnym, urządzonym w orientalnym stylu, papierowe odsuwane drzwi prowadzące na ogród były otwarte. John spróbował przemknąć delikatnie i niezauważenie, wizualizując sobie kocie ruchy edukatora. Jednak wyszło to z marnym skutkiem. Marna ta twoja osłona, powiedział głos dobiegający z tyłu domu, tam gdzie znajdował się ogród. Papierowe drzwi mają to do siebie, że widać przez nie sylwetkę. Ponadto nie stanowią żadnej osłony przed kulą czy ostrzem. Wiesz, że ze mnie żaden młotrzyk! Serti poznał głos, a edukator pogrążony nad reorganizowaniem skalnego ogródka pomyślał, jak bardzo nie jest to prawdą. Przeraziłem się, bo zawsze jesteś czujny jak głodna łasica. Wiesz kiedy, jak ktoś wchodzi do twojego domostwa. Teraz też wiedziałem. Zdjął rękawiczki i cisnął je w kąt. Kałki przekładał, gdy miał wenę i czuł się zrelaksowany, a obecność tłustego technika to wykluczała. Po prostu nie reagowałem. Ciągle zapominam, jaki jesteś podstępny. Gość wycelował w niego grubym palcem wskazującym i pomachał nim góra-dół, z szerokim uśmiechem na twarzy. Taka moja praca, westchnął cicho, po czym dodał. Napijesz się czegoś? Wody? Herbaty? Piwa? Może wina? Mam jedno całkiem niezłe, godne naszych gardeł. Nie, musi się obejść na piwie. Na osiemnastą wybieram się do Cytadeli. John machnął ręką, autentycznie żałując, że nie może napić się takiego wytrawnego trunku. Do głowy przyszła mu pewna myśl. Może zaprosić go do mnie na popijawę po wszystkim. Pozwolę moim dziewczynom do końca namieszać mu w głowie. Rozgość się. Gospodarz wskazał na stolik znajdujący się pod szerokim parasolem. A ja pójdę po kufle i beczułkę. Widzisz, tak to jest, jak nie ma służby. Odparł do niego gość, gdy ten sprawnie zniknął w zakamarkach swojego domostwa. Edukator nie zareagował w żaden sposób. Po prostu przyniósł dwa gliniane kufle w jednej dłoni, a drugim ramieniem podtrzymywał beczkę, opierając ją o pachę. Już czas zebrania walnego? Chyba uciekło mi trochę czasu. Chociaż wspominał o tym, to wiedział, że się myli. Po prostu zapytanie wprost, co się dzieje, sprawiłoby, że jego sąsiad zacząłby się migać od odpowiedzi. A tak sam mu wyjaśni co i jak. Pozdrów tam Mela. Nie widziałem go od czasu twojego przyjęcia. A nie, nie, nie. Chodzi o statek. Ciężka rozmowa mnie czeka. Ma przyjechać ktoś z pałacu binarnego. Poskarżył się technik, próbując odbarczyć się z tego balastu. Za powodzenie! Hiroshi nalał i podniósł kufel w ramach toastu. Przyda się. Jego rozmówca odparł i zachłannie zaczął żłopać, po czym dodał z nad naczynia. Ale ja nie o tym. Na to przyjdzie czas. Zatem czemu zawdzięczam tą wizytę? No wiesz co?
John udał oburzenie w przyjacielskiej manierze. Jaki byłby ze mnie właściciel, gdybym nie przyszedł dopytać o to, jak ci się użytkowało legat. Nie martw się, nie, nie, nie musisz się wstydzić. Każdemu wpadają do oka. Jestem ciekaw, co powiedziały same zainteresowane. Edukator badał grunt. Nie obawiał się odkrycia sekretu. Nic by mu za to nie groziło. A poza tym jego gość nie stronił od używek, więc szanse, iż się pogniewa, były nikłe. Mimo to nie ustępował w zbieraniu użytecznych danych. Miał ogromne plany i mimo, że póki co krył się ze swoimi zamiarami, gdy jednak przyjdzie czas, nie będzie miał dostępu do takiego luksusu, jak możliwość popełnienia błędu. Nic interesującego, zresztą dobrze wiesz, że nie zaryzykowałyby powiedzenia złego słowa. Zbyt się boją, że trafią tam, skąd je zabrałem. Zresztą każdy służący taki jest. Weź sobie jednego na spróbę, to zobaczysz. To naprawdę bezpieczne. Ostatecznie to my reprezentujemy wszystko, czym nasz system jest. Nie da się ukryć. Wziął niewielkiego łyka, nie spuszczając czujnego wzroku z właściciela dziewczyn. To nie było nic ekscytującego. Musiałem im zagrozić, że wylądują na ulicach, aby spełniły moje polecenia. Niepokorne te moje suczki. Widać, muszę im skrócić smycz. Odparł zaskoczony, ale jego wzrok był rozmarzony. Oczami wyobraźni widział, jakie kary im zada. Obaj pomyśleli, że nie ma nic złego w upieczeniu dwóch pieczeni na jednym ogniu, ale odnosili się do innych celów. Niekoniecznie. Hiroshi nie zamierzał ich chronić. Po prostu chciał być możliwie koherentny w swoich wypowiedziach. Przeprowadzam ostatnio badania na szeroką skalę dotyczące prowadzenia przesłuchań. Oczywiście ostateczne wyniki będą musiały być potwierdzone na ogromnej grupie badawczej, ale to z jednostek czerpię inspirację. Nasza rozmowa dotyczyła tematów zabronionych. One wiedziały, że jestem edukatorem. Ostatecznie jednak powiedziały wszystko. I mam odpowiednio dobre dowody, by uważać, że były szczere. A tylko by spróbowały nie. Johnowi skończyło się piwo, więc śmiało sobie dolał. Powiedziałeś im o swoim stanowisku? Nie, ale widać, jakie są sprytne. Na twoim przyjęciu rozmawialiśmy trochę o pracy. Gospodarz spojrzał głęboko w oczy swojego gościa. Wiedział, że nie użyły jeszcze grzybów, które im dał. Jednak ich efekty czasami były mocno nieprzewidywalne. Do tego stopnia, że nie szło rozróżnić osoby będącej pod ich wpływem od trzeźwej. Faktycznie, aha, to nie jedyna ich zaleta. Technik mrugnął porozumiewawczo. Mógłbyś się przekonać. Potrafią być giętkie i to bardzo. Nie. Uciął twardo temat.
Myśl o seksie z kimś, kto faktycznie był niewolnikiem i nie mógł odmówić, mierziła go. Wiesz, że nie mieszam pracy z prywatą. Ta prośba była wyjątkiem. Jak to w ogóle z tobą jest, co? John od dawna zadawał sobie to pytanie, ale teraz po raz pierwszy wypowiedział je na głos. Nigdy nie słyszałem, byś się grzał na jakąś kobietę. Jesteś gejem? Nie ma w tym nic złego, przecież na pewno wiesz, że sama Rada Zębatkowa zaakceptowała homoseksualizm już dawno. Może być przydatny społecznie. Miłość nie prowadzi do prokreacji. My jednak jesteśmy bezwarunkowymi. Możemy pierdolić, co jest przydatne, a co nie. Jestem heteroseksualny, jeśli cię to interesuje. Po prostu od kilku lat nie współżyję z nikim. Można powiedzieć, że po pewnych wydarzeniach wycofałem się z życia seksualnego. Edukator odparł tak, jak miał w zwyczaju, zgodnie z prawdą. Prawie nigdy nie kłamał. Po prostu czasami pomijał ważniejsze szczegóły. Jak to się mówi, złamane serce, co? Uwierz mi, dobry lodzik i momentalnie byś o tym zapomniał. Technik nie wyobrażał sobie życia w jakiejkolwiek abstynencji. Sam nie zdawał sobie sprawy z tego, jak bardzo jest uzależniony od przyjemności. Hedonizm zastępował mu sens życia. Nic z tych rzeczy. Ona nie żyje. Jednak nie jestem w żałobie. Po prostu jestem skoncentrowany na innych rzeczach i nie mam na to ochoty. Wszelkie moje wysiłki są skierowane w kierunku pracy, a seksualna przyjemność tylko niepotrzebnie pochłaniałaby moją energię. Hiroshi bardzo nie chciał rozmawiać o jego dawnej miłości, brunetce zwanej Kiri, która zginęła tak jak żyła, z mieczem mocno zaciśniętym w dłoni i szerokim uśmiechem na twarzy. Nie chciał przypominać sobie tamtego widoku. To mogło obudzić pewne niepotrzebne emocje. Normalnie wydajesz mi się najszczerszym człowiekiem, jakiego znam. Zaczął o wiele poważniej niż zamierzał. Nigdy nie kłamiesz. Strasznie to w tobie cenię. Teraz jednak jakoś nie potrafię ci uwierzyć. Hmm. Co więcej, co powiesz na mały zakład? Jaki? I o co? W przeszłości edukator miał okres w swoim życiu, w trakcie którego grał nałogowo w gry hazardowe, więc naturalnie zainteresował się zakładem. Nie dlatego, że chciał wygrać coś specjalnego, ale dla samej intelektualnej przyjemności uczestniczenia w grze. Przyjdź dzisiaj do mnie w nocy na małą popijawę i zobaczymy, czy dziewczyny faktycznie czegoś w tobie nie obudzą. Robimy zakład o moją erekcję? Zapytał autentycznie zbawiony Hiroshi. To była głupota charakterystyczna dla dzieci. Ale z przyjemnością się o nią założy, o ile oczywiście nagroda będzie odpowiednia. Żeby tylko to. Mówię ci, jak się odpowiednio wystroją, to nie skończy się na tym.
Chwalił się dumny z posiadanej własności. Doprecyzuj warunki oraz podaj nagrodę dla wygranego. Popił piwa i odsłonił usta. Rzadko uśmiechał się tak szeroko. Myślał, jak to wszystko jest aż za proste, za bardzo pasujące do jego celów. Zaczął aż podejrzewać podstęp, ale nie mógł znaleźć żadnego sensownego potwierdzenia dla swojej teorii.
Będziesz szczytował w trakcie pobytu u mnie. Co mogłoby być ceną? Mm, niech się zastanowię.
Grubas popił piwo, a gospodarz myślał o tym, jak ogromna degrengolada zapanowała wśród bezwarunkowych. Oto właśnie umawiali się na orgię seksualną, w której tylko oni będą dobrowolnie uczestniczyć. Hiroshi pomyślał, że to jest właśnie jeden z powodów, dla którego tak bardzo chce zmiany. To właśnie w jego mniemaniu charakteryzowało prawdziwą tyranię, legitymizowanie przemocy, która nie służyła żadnemu istotnemu celowi. Nie chodziło o porządek publiczny, prawdę czy nawet władzę. Chodziło tylko o orgazm i poczucie dominacji nad słabszymi.
Może sam coś zaproponujesz?
Jeśli wygram, pójdziesz ze mną do dolnych pięter. Oczywiście z pełną obstawą. Powiedział, a Johnowi zmroziło krew w żyłach. Jeśli ja wygram, dostarczę ci osobiście głowę Louisa, nim pierwsza rakieta poleci na inną planetę.
To spory zakład.
Nie było ciepło. Na tej wysokości całe piętro było dogrzewane, aby jego mieszkańcom żyło się wygodnie. A mimo to technik zaczął się pocić. Boisz się, że przegrasz? Edukator uśmiechał się coraz szerzej, bo czuł, jak podniecenie przepełnia jego ciało. Nie to seksualne, lecz wynikające ze stawki zakładu.
Niech ci będzie.
Skutecznie uraził jego dumę. Zresztą i tak nie dopuszczał do siebie myśli o porażce. Gdyby jednak do tego doszło, jakoś przetrwa wycieczkę na niskie piętra. W przeciwieństwie do jego niewolnic, które dostaną lanie, jakiego mogą nie przeżyć.